Ogłosiliśmy to oficjalnie. Mamed Khalidov, Tomasz Drwal. Chyba tak blisko panowie jeszcze nigdy siebie nie siedzieliście.
Było parę razy.
Szanowni Państwo, ja mam takie wrażenie, że to spotkanie z Mamedem i z Tomaszem to jest takie zwieńczenie staropolskiego porzekadła. Nigdy nie mów nigdy. Mamed, byliście już wiele razy praktycznie posłowie. Pamiętny rok 2007, byliście obaj na plakacie, który promował galę, ale ostatecznie do tego pojedynku nie doszło. Kilka razy miała taka sytuacja miejsce, że było to bardzo blisko, to starcie, o którym mówią, marzą kibice. Dlaczego tak długo musieliśmy czekać?
To był 2006 rok, nie siódmy.
Przepraszam.
<laughs> No co, no myślę, że po prostu gdzieś tam, oczywiście to początki MMA były też, gdzieś tam Tomek i ja byliśmy w tym początku też, gdzieś tam mocno staliśmy w rankingach polskich, można powiedzieć, bo tak naprawdę na świecie jeszcze nie znali nas. I też każdy był ciekaw, który jest z nas lepszy. No niestety wtedy chyba 5 albo 5 razy mieliśmy walczyć, oczywiście różne sytuacje się zdarzały, czy kontuzje, czy inne kwestie wchodziły w rachubę. Więc tutaj jakby myślę, że czas, jest to najlepszy czas tak naprawdę tą walkę. Ja się czuję w bardzo dobrej formie, Tomek jest w swojej życiowej formie i myślę, że teraz właśnie damy tą bardzo dobrą widowiskową walkę.
Wczoraj spotkaliście się w Panczerze u Mateusza Borka. Parę kwestii zostało już wyjaśnionych. Ta historia pisze się na nowo, bo ona już trwa, trwa i trwa. Tomasz, jak ty podchodzisz do tego fightu? Co się twoim zdaniem zmieniło, że będziemy was mogli w końcu zobaczyć w ringu, chciałem powiedzieć, ale to już jest od wielu miesięcy klatka.
To znaczy zmieniły się jak gdyby warunki, właściciele organizacji troszkę bardziej elastycznie podeszli do mojej osoby i wybrałem opcję na 6 grudnia i jestem po prostu.
Mamed, ty już od dawna nie walczyłeś z zawodnikiem, który reprezentuje Polskę. Wiadomo, że z Michałem Materlą, jak mówisz wielokrotnie, nie chcesz i nie będziesz walczył. A co sprawia, że Tomasz jest jedyną taką biało-czerwoną opcją dla ciebie na dziś?
Znaczy, jeżeli chodzi o Michała Materlę, jesteśmy za blisko chyba. Jesteśmy, tyle lat się przyjaźnimy. Jakoś nie mogę tej bariery przeskoczyć. Tak samo on zawalczyć. Wiadomo, że koledzy też na ring wchodzą i walczą, sparring partnerzy, więc tam czy inni tam znajomi. No, ale jakoś my, ja i Michał nie możemy tego przeskoczyć. Jeżeli chodzi o Tomka, no My się nie przyjaźnimy, a znamy się po prostu. No i z każdym innym zawodnikiem mogę walczyć. No i tak to wygląda. No, jesteśmy tak bardzo blisko, jesteśmy przyjaciółmi i tak dalej. No, jesteśmy, znamy się, że istniejemy. On robi swoje, ja robię swoje. No i jest tak naprawdę w świetnej formie, świetnym zawodnikiem tak naprawdę przede wszystkim.
Tomasz, a jak ty podchodzisz do tego starcia? Bo też przecież ostatnio walczyłeś z zawodnikami zagranicznymi. Wiele osób, dziennikarzy, fanów przede wszystkim, bo ta walka jakby jest wykreowana, ja się nie boję powiedzieć, przez kibiców. To jest starcie dwóch legend. To jakaś presja w związku z tym? Czy widzę, że się uśmiechasz, ale no ty jesteś jednak ikoną polskiego MMA. Mamed jest równie wysoko. Nie chcę was tutaj pozycjonować, kto jest wyżej, kto niżej. Bije ci serce mocniej w ogóle co tam, jak podchodzisz do tego?
To znaczy presja jest tworzona jak gdyby wokół tego wszystkiego. No sztuką jest nie poddać się tej presji i nie dać się zwariować, bo to też może zaważyć o przygotowaniach, o walce. Natomiast jeszcze do wcześniejszego, ja do tego podchodzę, po prostu to jest mój zawód i nieważne, czy to będzie ktoś z Polski, ktoś ze Stanów, z Brazylii. Jest przeciwnik, w tym momencie dla mnie jest to chyba najlepsza opcja. I co? No i po prostu podejmuję wyzwanie, walczymy.
5 spotykamy się na ważeniu, 5 grudnia i 6 walka.
Dokładnie.
Mamed, jakieś dodatkowe pokłady motywacji musisz odnajdywać, czy nie?
No jesteśmy na takim etapie, już za dużo walk stoczonych mamy, więc jesteśmy zawodowcami. Tak powiedział Tomek, trzeba się po prostu się łączyć i przygotowywać do walki. Tylko tyle. Emocje są tylko na taki sposób, że no, jest to kolejna walka, jest to kolejne wyzwanie. Trzeba się dobrze przygotować i dać się wszystko.
Tomasz, ty w tych ostatnich walkach, kiedy spotykaliśmy się na galach, czy to MMA Atak, czy Promak, byłeś zdecydowanie pozycjonowany w roli faworyta tych ostatnich starć. Teraz nie wiadomo, jak to będzie. Nawet nie wiem, czy już są notowania bukmacherskie. Może być taka sytuacja, że będziesz tym underdogiem. To jest w ogóle, myślisz o tym, czy w ogóle spływa to po tobie?
No, tak jak powiedziałem wcześniej, no, nie możemy się tym przejmować. No, sztuką jest też nie poddać się emocji i żeby się tym wszystkim nie stresować, a skupiać się na tym, żeby solidnie się przygotować do tego zadania i zadanie spokojnie wykonać. Natomiast kto, co tam jak waży, kto będzie gdzie, jaki ranking, tak naprawdę walka wszystko zweryfikuje, kto gdzie będzie po.
No właśnie, walka jest w klatce, ty w tej klatce walczysz od wielu, wielu lat. Mamed tak naprawdę pojawił się w klatce kilka miesięcy temu. To jest twój atut, czy Zupełnie nie ma to znaczenia.
To znaczy lepiej walczy mi się w klatce i chyba tutaj też Mamed może to potwierdzić, ponieważ no, jest bezpieczniejsza no, i nie wypada się z tej klatki, nie wyjeżdża się poza te liny. No dla mnie jest to lepiej, bo już się przyzwyczaiłem do tego po prostu.
No to teraz ja chcę się zapytać o tą dawną stolicę Polski. Mamed. Od wielu, wielu lat, kiedy...
O, chodzi ci o Gniezno?
Nie, o Kraków. Posłuchaj, od wielu lat, kiedy mam przyjemność zapowiadać ciebie, kiedy wychodzisz, 100% publiczności, jak pamiętam, zawsze jest za tobą. Teraz takiej sytuacji nie będzie.
No, <laughs> wiem o tym. <laughs> Bardziej wiadomo, że to Kraków, rodzinne miejsce Tomka. No, myślę, że no ja startowałem, wyjeżdżałem, no i do innych krajów też walczyłem i wiem, i 100% publiczności przeciwko mnie było też i tak jak powiedział również Tomek, że na tym się nie będziemy skupiać, będziemy w samej klatce, będziemy skupieni na tej walce. Mam nadzieję, to nie będzie przeszkadzało mi, że większość ludzi będzie krzyczało Tomek. <laughs> To nie będzie mi przeszkadzało. A też nie wiadomo, nie wiadomo. Może więcej będzie kibicowało mi.
Ja kiedyś kilkanaście tygodni temu wyszedłem troszeczkę przed szereg, kiedy byłeś u nas w Panczerze, Tomasz, i pytałem, tak prowokowałem cię o to KSW, o ten Kraków, ty tak nie chciałeś powiedzieć w 100%, jaka ta przyszłość będzie, ale ta przyszłość jest taka, jakiej chcą wszyscy, i dziennikarze, i kibice, no i jest też ten Kraków, dlatego chciałbym teraz poznać twoją opinię, bo rozumiem, że jesteś chyba najbardziej zadowolony z tego, że z Mamedem walczył będziesz praktycznie na własnych śmieciach.
Tak, no jestem zadowolony, ponieważ tak naprawdę na co dzień biegam wokół tej hali. Mieszkam tak naprawdę w odległości 500 metrów, także to będzie chyba pierwszy raz w życiu, kiedy na walkę pójdę sobie pieszo prosto z domu. I dlatego jestem też zadowolony z tego powodu, bo z walki też na pieszo sobie wrócę do domu.
Pięknie. Mamed Khalidov, Tomasz Drwal, drodzy Państwo, przechodzimy do Was. Czy są pytania do naszych bohaterów?
Taką małą uwagę kąśliwą, ponieważ w niedalekiej przyszłości mam pociąg. Jeżeli ktoś chce jakiś wywiad zrobić, to naprawdę teraz jest jedna okazja, bo zaraz będę musiał uciekać.
To jak nie ma, to ja pociągnę jeszcze ten wątek. Jesteś oficjalnie już, bo jesteś po podpisaniu kontraktu z KSW, czyli jesteś częścią Federacji KSW. Coś to też zmieniło w twoim sposobie bycia jako zawodnik? Wiadomo, że nie zawsze po drodze ci było z Federacją Martina i Maćka.
To znaczy, no, to się wszystko zmienia. No, federacja jest dzisiaj jak gdyby na innym miejscu niż była na przykład 5 czy 10 lat temu i też jak gdyby moja osoba, moje podejście do tego wszystkiego też się zmieniło i dla mnie najważniejsze jest to, dla mnie najważniejsza jest moja przyszłość tak naprawdę też, nie? W tym wszystkim i jak gdyby korzystanie z okazji, jakie daje życie, i dlatego tu jestem.
A powiedz, jak w Krakowie to środowisko, w którym jesteś najbliżej, czyli zawodnicy, kibice, miłośnicy MMA, może i rodzina przyjęli ten fakt, że wiążesz się i w tej chwili, tak jak powiedzieliście wczoraj u Mateusza Borka, Maciej może mówił najwięcej, trudno powiedzieć, trudno zdradzić, trudno opowiadać o tym kontrakcie, ale jak ci twoi najbliżsi i rodzina, i kibice, i koledzy zareagowali na to, że będziesz na gali KSW?
No, dźwięk był bardzo pozytywny, wszyscy gratulują i życzą sukcesów dalszych.
Rozumiem, że w Olsztynie jest bardzo podobnie, że wszyscy powiedzieli, o, w końcu Drwal.
Tak, oczywiście.
A kto najgłośniej?
Najgłośniej?
Znaczy, kto był jakby taką osobą, która... I właściwie czy w ogóle była taka osoba, czy to był trener, czy ktoś z rodziny? Przyjmij tą walkę.
Nie, to tak jak mówiłem wcześniej, wszyscy o tym mówią, że ta walka jest napędzana przez kibiców. To nie jest tak, że ktoś tam z bliskich, z trenerów, oni mają swoje zadanie, mają przygotować to do walki. Jeżeli chodzi o przeciwników, no to już jakby to jest w tym zadanie. Tak naprawdę, no, wracając, no to ogólnie wychodząc na... Piszą do mnie SMS-y piszą ludzie znajomi tam na Facebooku i tak dalej, że fajnie, że Tomek, że fajna walka będzie.
Ty masz już konto na Facebooku, takie oficjalne, bo jeszcze parę miesięcy temu nie...
Mam fanpage'a, wiesz, mam.
To kilkanaście jest chyba tych fanpage'ów.
Jeden jest taki prawdziwy.
Jeden jest prawdziwy. Tak. Tomasz, rozmawiając z Martinem i z Maćkiem, podpisując kontrakt, walka z Mamedem to była jedyna opcja na pojawienie się na gali KSW 29, czy też w grę wchodzili inni zawodnicy? Czy od początku do końca wiadomo było, że jak mam walczyć na KSW w Krakowie w grudniu, to tylko z Mamedem?
Tak też było. Właśnie, dokładnie. Tylko Mamed i nikt więcej nie wchodził w rachubę, tylko Kraków.
No to pięknie. Proszę bardzo, panie Łukaszu.
Łukasz Głowacki, BoxingNews.pl. Tomek, czy to jest prawda, że będziesz się w Ankosie zapasy przygotowywał? Bo takie gdzieś tam głosy chodzą, że będziesz trenował właśnie.
Jeszcze niepotwierdzone plotki, ale nie zaprzeczam.
Ale to...
Też tam miałem trenować, co jest?
No właśnie, czy to znaczy, że się obawiasz trochę tych zapasów Mameda?
Nie mam.
Nie, to chodzi bardziej o to, że tam są sparring partnerzy dobrzy w wadze i jest dużo chłopaków, którzy też szykują się na 6 grudnia, także podobny termin startowy.
Ale Janek Błachowicz będzie ci też pomagał?
No oczywiście, chyba że zmieni zdanie.
Mamed, powiedz, najmocniejsza strona twojego rywala. Na co będziesz uważał podczas walki?
No wszyscy wiemy, że Tomek lubi wymianę. Tomek jest dobry w stójce, jest dobry w zapasach.
No i również też jest niebezpieczny w parterze, więc tutaj jakby na wszystko trzeba uważać i zawsze to robię, na wszystko w każdej walce uważam.
Ale masz już jakąś taktykę w głowie, jak tego Tomka Drwala będziesz chciał rozbić?
Weź Tomek tak uszy, co? Nie ma taktyki jeszcze, nie ma.
Ostatnie twoje walki to takie pasmo zwycięstw, można powiedzieć, przed czasem. Myślisz, że Tomek Drwal to jest kolejny zawodnik, który jest w zasięgu tego, żebyś właśnie zakończył walkę przed regulaminowym upływem czasu?
Nigdy, nigdy nie zakładamy, że walka się skończy wcześniej. To jest jakby na tyle, zrobię tyle, na ile pozwoli mi przeciwnik. W zależności jest jak przygotowany przeciwnik, więc jak ja wykonam swoje zadanie domowe, więc tutaj jakby nie można tak mówić. Może walka trwać 3 rundy, może wcześniej skończy, mogę ja przegrać, różnie bywa. To jest MMA.
Tomek, a ty czujesz jakąś złość do Mameda? Jest między wami jakaś zła krew? Bo tak siedzicie sobie, że tak powiem, fajnie sobie dyskutujecie, jest super, ale tu trzeba będzie trochę w tej klatce się powalczyć.
To znaczy ja myślę, że w tej klatce i tak już jest na tyle wystarczająco złości, że nie trzeba tego jeszcze podkręcać przed i to jest coś, czego jak gdyby nigdy nie będę robił, nigdy nie będę pochwalał, bo no, rozumiem, że tak działa też troszeczkę show biznes, żeby się troszeczkę błotem poobrzucać, ale nie w moim wydaniu.
Okej, ja dziękuję.
Czy ktoś jeszcze ma ochotę? Aparatów, kamer. Pierwsze oficjalne zdjęcie zawodników z walki wieczoru. Boxing position, panowie. I teraz face to face Tomasz Drwal, Mamed Khalidov.
Weź tą komórkę! Michał, siadaj.
Dziękujemy serdecznie. Jeszcze raz Tomasz, dzięki. Mamed, do zobaczenia. Myślę, że jeśli panowie znajdą jeszcze chwilkę, to